Czym jest tak zwany młotek balistyczny? Już wam tłumaczę! Jednak najpierw musimy się przyjrzeć procesowi wytwarzania współczesnej amunicji scalonej, a dokładnie temu, jak pocisk jest mocowany w łusce. Proces ten jest dwustopniowy. Najpierw pocisk wsuwa się do łuski, jednak to nie wystarczy, bo pocisk zbyt łatwo może wypaść, dlatego przy użyciu prasy ze specjalną matrycą zaciska się łuskę na pocisku, co tworzy odpowiednio mocne połączenie. Problem pojawia się, gdy z jakichś powodów chcemy rozdzielić łuskę od pocisku, szczególnie jeżeli chcemy to zrobić bez uszkodzenia łuski, i właśnie do tego wykorzystuje się młotki balistyczne, zwane też kinetycznymi. Po umieszczeniu naboju w młotku uderza się nim o twardą powierzchnię, a przez to, że nabój jest trzymany wyłącznie za kryzę łuski, pocisk może się swobodnie poruszać i po kilku uderzeniach pod wpływem swojej bezwładności zaczyna się wysuwać z łuski, aż w końcu kompletnie z niej wypada i dzieje się to w bezpieczny oraz kontrolowany sposób.